Ho, ho, ho! Witam was, drodzy gracze anarchii. Czy byliście grzeczni w tym roku? Kogo ja próbuję oszukać? Oczywiście, że nie! Łobuzy z was jak zawsze. Mimo wszystko postanowiłem przygotować dla was coś miłego. Mój mały zielony pomocnik wszystko wam wyjaśni.
Tak oczywiście robi się. A więc Mikołaj przyniósł nam mini-event, który potrwa od piątego do ósmego grudnia. Powiedział, że główną walutą eventową zostanie śnieżynka, a sposobów na jej zdobycie będzie mnóstwo. Możecie polować na specjalne bałwany, które respią się na całej mapie i pojawiają się w momencie zabicia innego gracza. Im większy bałwan, tym więcej śnieżynek z niego dropi. Zdobędziecie je również kopiąc kamień oraz rozglądając się za żółtymi zaspami, których na całej mapie jest mnóstwo. Każda zaspa daje aż dziesięć sztuk śnieżynek. Co ciekawe, śnieżynki to także broń. Możecie nimi rzucać w przeciwników, by ich chwilowo zamrozić. A co z wydawaniem? Już za szesnaście śnieżynek kupicie worek Mikołaja z niezłym dropem i opcją jego rolowania za dolary. Ale prawdziwa gra zaczyna się przy tysiącu śnieżynek. Tyle właśnie kosztuje wypasiona skrzynia Mikołaja. Co w środku? Po pierwsze powracająca po dwóch latach rózga, czyli przedmiot z potężnym knockbackiem, który często ratuje życie. Po drugie wiadra ciepłego mleka, które po wypiciu usuwają wszystkie negatywne efekty. Jest też mocny pet bałwanek oraz kostium Mikołaja. Jego bonusy to plus sześć dodatkowych serc, na boksie trzy, osiem procent obrażeń, pięć procent obrony, a do tego efekt zostawiania za sobą śniegu, który spowalnia rywali. Oczywiście na naszą stronę wleciały skrzynie Mikołaja i bardzo opłacalne pakiety, które warto sprawdzić. Wbijajcie, farmcie śnieżynki i szykujcie się na jeszcze większe atrakcje w grudniu. Widzimy się na Anarchia G G, największym serwerze w Polsce.